Witajcie, zapraszam Was na recenzję niedrogiej klawiatury hybrydowej Genesis Thor 150. Klawiatury hybrydowe to jest coś ciekawego, ponieważ jest to takie połączenie klawiatury mechanicznej i membranowej. Zacznijmy od specyfikacji tej klawiatury. Producent podaje specyfikację przełączników. Siła nacisku to 60 gramów, punkt aktywacji to jest 1,7 mm. No i czas reakcji to 8 milisekund. Żywotność to jest 20 milionów kliknięć. Jest to lepiej niż w membranówce, bo zazwyczaj w membranówkach mamy tak 5 milionów, 10 milionów, ale gorzej niż w mechaniku, bo w mechaniku mamy 50 milionów. No i znowu nawiązuje to do tego, że to jest po prostu połączenie tych klawiatur. Producent oczywiście też się chwali na przykład anti-ghostingiem na 19 klawiszy. Oczywiście to sprawdzimy. Blokadą klawisza Windows oraz oczywiście tutaj klawiszami multimedialnymi. Oczywiście jest to po prostu połączenie FN i plus F-ów i tam na przykład na F12 mamy kalkulator, czy na F11 po prostu zablokowanie klawiatury. Ogólnie czcionka jest w technologii double injection, czyli przez to po prostu będzie się przebijało podświetlenie i na klawiszach po prostu mamy literki i cyferki. Przez co oczywiście klawisze nie będą się ścierać, za to na klawiszach multimedialnych mamy farbę, więc to akurat się po jakimś czasie zmyje. Przejdźmy do kliku. Wrażenia. Naprawdę fajnie się na tej klawiaturze klika. Dźwięk też jest fajny. Ja jestem fanem głośnych klawiatur. Może nie jest jak klawiatura na Blue Switchach, ale dźwięk na pewno jest głośniejszy od Redów. Na pewno cichszy od Brownów, więc według mnie jest to po prostu tak po środku między Redami a Brownami. A klikanie no jest po prostu jak na Blue Switchach. I membranie. Też to czuć. Przejdźmy do funkcji oraz anti-ghostingu. Więc zacznijmy od anti-ghostingu. Producent na pudełku mówi, że jest to aż 19 klawiszy, więc zobaczymy. Raczej jest to po prostu na strefie gracza, no bo jak to przystało tak naprawdę na większość klawiatur, nie licząc mechaników. Większość klawiatur membranowych, czy właśnie tych hybrydowych, to zazwyczaj mają na strefie gracza. Zobaczymy. O! O! Mogę coś dołożyć? Nie mogę. O! Anti-ghosting.
Jest bardzo przyzwoity, chociaż czasami trafiają nam się trzy klawisze, o widzicie? No ale powiedzmy, że to jest tak mniej więcej 10, może czasem 12 wyjdzie. Na pewno nie 19, a i tak anti-ghosting jest na przyzwoitym poziomie. A i tak myślę, że więcej niż 3 klawisze na raz to raczej nie użyjecie. No może 4. Przejdźmy do kombinacji. Więc tak. Fn plus W. Kliknąłem W plus ten Fn. Klikam teraz W. Jak widzicie tutaj podświetla się strzałka. Klikam strzałkę, podświetla się W. Jest to zamiana właśnie kursorów na wsad itp. Jest to ciekawa funkcja, jeśli gracie na przykład w grę, która ma na przykład chodzenie no przypisane tylko na strzałki, no to nie musicie klikać strzałek, bo możecie sobie użyć tej kombinacji i tak grać na wsadzie. Dobrze, przejdźmy do teraz efektów podświetlenia. Fn plus 1, Fn plus 2. Akurat na tym efekcie po prostu klikacie Fn plus insert i zmieniacie kolory, ponieważ to jest stały tryb. Fn plus 3, Fn plus 4, Fn plus 5, Fn plus 6, Fn plus 7, Fn plus 8, Fn plus 9. Ale jeszcze przy okazji tej dziewiątki, no to klikacie 2 razy 9 i możecie programować po prostu podświetlenie, kolory dane na danej strefie.
To na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Takie pozostałe informacje. Typ przełącznika Click Tactile, czyli to znowu potwierdza się to, że to po prostu jest coś w stylu Blue Switchy. Systemy, na których możecie tak naprawdę tą klawiaturę podłączyć. Windows XP, Windows Vista, 7, 8, 10, 11 też, chociaż nie jest tu podane, no ale na pewno powinno działać. Android i Linux. Liczba klawiszy 104. Klawiatura posiada gumki z dołu, przez co po prostu się nie ślizga. Blokada klawisza Windows.